Dzień dobry, widzowie!
Dzisiaj zrobimy wielki test ogórków konserwowych.
Stwierdziliśmy, że to jest taki dodatek, który zawsze się je do obiadu, do grilla się to je, do smalca, a nie to kiszone do smalca.
Tak jest.
To nieważne.
No ale na przykład do mielońca, do schabowego i tak dalej. Ogórek konserwowy jest bardzo często rzeczą, jest ich dużo na półkach, a obstawiam, że nikt z was raczej nie kupił sobie 4 słoików naraz, żeby je porównać, tylko po prostu bierzecie jakieś tam swoje, a może się okazać, że jak je postawicie przy innych, to te inne okażą się dużo lepsze od tych swoich. Dlatego my dzisiaj znajdziemy wam najlepszego ogóra, jaki jest w naszych sklepach.
Jakie jesz najczęściej ogórki?
Krakusa chyba, albo Daftona.
Ja często jadałam w domu te z Biedronki.
Nasze spiżarnie bodajże to się nazywa.
Mhm.
Oczywiście test będziemy robić na ślepo, w sensie będziemy widzieć, ale Sebek będzie nam podawał ogórki, my nie będziemy wiedzieć, który ogórek jest jakiej firmy i po prostu będziemy decydować lepszy, gorszy, lepszy zostaje, przychodzi następny. Jak tamten będzie lepszy, to ten nowy zostaje, jak tamten stary będzie lepszy, to ten stary zostaje. Wszystko proste, jasne. Tak samo proste jest zasubskrybowanie kanału, dlatego zasubskrybujcie koniecznie, zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu. Sorry, słowo tak mi się włączył, możesz coś powiedzieć, dopowiedzieć.
No właśnie. Jakby chciałam dopowiedzieć w trakcie tego, co mówiłeś, a teraz już nie wiem, co dopowiedzieć.
Okej, no to jeszcze wpadajcie na nasze Instagramy, a my bez zbędnego przedłużania lecimy zakisić ogóra.
W ogóle lubisz jeść tak ogórki, takie duże ogórki, w sensie takie normalne? Ja zawsze kroję sobie na 4 i wtedy mi lepiej smakuje.
Nie no, ja lubię takiego ogóra wziąć całego i tak go... Ale jakoś nigdy nie jadłem ogórków konserwowych na surowo. Na surowo, w sensie, że samych ogórków.
No właśnie ja też.
Zawsze jako dodatek, nie?
Tak.
No tutaj jakby nie mamy jak rozpoznać po kształcie, nie? Który ogórek to który.
Ale po kolorze już tak, zobacz. Ten jest dużo jaśniejszy.
No jest, ten jest ciemniejszy.
No.
No i ten też jest mniejszy. Widać to, że mają mniejsze w paczce.
No.
No dobra, jedzmy. Strasznie miękki, nie? Taki...
Miękki nie, ale dziwny.
Może mój jest miękki, pokaż twojego.
Ej, zostaw mojego.
No a pokaż. No, twój też jest miękki. Dobra, sprawdźmy tego. Ten ma pełno wody w środku.
Mhm.
Twój też? To nie jedyny.
Mhm.
Nie no, ale
Bo ma dziurę, zobaczcie.
konsystencją i smakiem wygrywa. Ten jest lepszy. Wszystko okej? A będziemy skwaszeni po tym odcinku.
Głośno. No.
Dla mnie on jest taki...
Dziwną konsystencję ma, rzeczywiście, no.
Ma strasznie dziwną konsystencję, taki miękki jest, taki... Nie czuć ogórka, jakbyś jadł grzyba konserwowego, coś takiego.
Dziwną ma konsystencję i też smak ma taki posmak ma dziwny.
Taki w ogóle jest mało ogórkowy. Delikatny jest bardzo.
No, a ten jest fajny. Ten jest dobry.
Aha.
To jest taki ogór, taki do obiadu.
Czujesz, że jesz ogóra właśnie takiego. Nie takiego wyrwi piętka.
U nas w domu, jak jemy jakiś obiad, to ja często jem buraczki, a Paweł je ogórki ostre. Takie z habanero, z jalapeno i tak dalej.
Tak, takie... Dawton ma pyszne habanero ogórki.
Więc...
Są tak ostre, że cię wypieka 2 razy, ale są przepyszne.
I dlatego ja dawno nie jadłam w ogóle ogórków. I tak mi zasmakowało, że jutro robimy kotleta, ziemnioki i jemy ogóry.
Dobra, tego wygranego oczywiście.
Zresztą będziemy ogólnie jeść te ogóry, Paweł, przez kolejny miesiąc, bo mamy ich tyle.
To fakt. Rozdamy komuś tam, nie? Na prawo i lewo, ale mimo wszystko trochę ich jest.
To wygląda jak taki ogórek.
To wygląda jak Dafton.
Ty zawsze z tym Daftonem.
Dla mnie to jest Dafton, dobra.
Nie smakuje mi.
Jest strasznie słabo ukliszony. Jakby był...
Twardy taki, nie lubię takich twardych ogórków.
No właśnie mówię, tak jakby był mało konserwowy. Jakby krótko leżał w tej konserwie. Rozumiesz, o co chodzi, że on jest jeszcze taki bardziej świeży ogórek niż konserwowy.
Świeży. Ale nawet z wyglądu.
Jest taki nieprzemoczony.
Ten, co był wcześniej, wygrywa, zdecydowanie. W smaku i w konsystencji.
Oj tak. Ewidentnie.
Jest zarąbisty.
To jest taki palec po pół godziny w basenie. To jest palec po 3 godzinach w basenie. Nieważne. Bez dwóch zdań zostaje cały czas ten sam ogór.
Ogólnie ogórki kupowaliśmy tak, w Biedronce, w Lidlu i w Intermarché.
Aldim i jedne są z Makro. Czyli w sumie takie podstawowe sklepy, które są teraz wokół nas, no oprócz Makro, nie?
O, zobacz, jak się pokazuje na odcinku.
Ogórki.
Bez głowy. Uuu. O, ten to jest sflaczały.
A mój jest twardy.
Ale zobacz, jak wygląda. Jakby on leżał już tydzień w tej wodzie.
Myślę, że leży nawet dłużej, słuchaj. No dobra, zobaczmy.
<laughs>
To jest konserwowy ogórek?
Mhm. On jest w konsystencji, jakby serio leżał z 5 lat w tej wodzie. Jest tak miękki i taki dziwny.
Strasznie kwaśny, ale jednocześnie nie kwaśny. W sensie, nie wiem jak to nazwać, bo jak jesz ogórka, to czujesz, że on jest kwaśny, ale jednocześnie on jest aromatyczny. Wiecie, często w tej wodzie jest dużo jakichś przypraw i tak dalej. A ten jest po prostu jakby rzucili go do kwasu, przez to czujesz ten kwas, ale po chwili nie czujesz nic.
Nie smakują mi te ogórki. Ja im podziękuję.
Ja również.
Ale mamy faworyta.
I to na razie uważam, że on jest gdzieś tu, a reszta jest tu.
A tamte są tam, no. Tak. No sobie jak się śmieję, to pewnie Dawton był. Na 100% to był Dawton. Albo jakaś znana firma. Zakładamy się, że to był Dawton? Ty dajesz stówę, jeżeli to był Dawton, a ja ci nic nie daję.
Dzięki. Ogórek, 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 zielony ma garniturek.
Ogórek, ogórek. Garniturek. Mój dziadek mówił zawsze: Jurek, ogórek, kiełbasa i sznurek.
Tak, pamiętam.
Jak poznał Julcia, jak Julek mały przychodził, to mój dziadek zawsze mówi: Julek, ogórek, kiełbasa i sznurek. I <laughs> zawsze Julek się z tego śmiał.
Mi tam twój dziadek zawsze odpowiada fajne, sprośne żarty.
Tak, zawsze.
Kocham Oli dziadka, no fajne żarty.
Ej, co się stało z moim ogórkiem? Zamieńmy się.
Dała mi klapciocha jakiegoś.
<laughs> Uwaga, uwaga. Czemu one są miękkie i niedobre?
Niedobry to jest ogórek.
Niedobry.
Kurde. To jest Ferrari, a to jest kurde Fiat. Serio. Bez dwóch zdań ten ogórek jest przepyszny w stosunku do tego.
No, ten jest zajebisty. Dziękujemy.
Jestem w szoku, że tak się różnią w ogóle ogórki. Każdy z nich jest inny, jakie jemy.
No.
I wszystkie póki co były średnie, no bo nie można powiedzieć, że on jest taki niezjadliwy, nie?
Tak, jest okej, ale przy tym one się chowają.
Każdy z nich. Tak, one są niedobre przy tym, ogólnie są zjadliwe. Pewnie jakbym dostał takiego ogóra do obiadu, to bym sobie go zjadł, nie? Do kotleta git. Ale przy tym on jest po prostu niedobry.
Ja uważam, że to jest jakiś taki totalny no-name, który po prostu wygra.
Się okaże. Kozacki jest.
No, kocham tego ogórka.
Wow, to było niezłe wyznanie.
Ale ładny ogórek. Ładny taki, co? Jak ze zdjęcia. No.
To jest ten taki ogórek z reklamy, który wyskakuje, ma na tutaj oczy, tu ma uśmiech i się tak uśmiecha do ciebie.
Tak jak tamten?
Tamten nie ma uśmiechu, ale tak jak tamten, no.
Okej.
Nie jest zły. No to jest dobry ogórek. No ale do tego nie ma podjazdu.
Nie no.
Top 2 na razie.
Aha. Cieszę się, że się zgadzamy.
Jakby tu jest ten tutaj, który cały czas trzymamy, to jest ten. Tu są wszystkie, a ten najnowszy jest tak tutaj.
Jest tak pomiędzy.
No coś takiego. Odkładam go mimo wszystko, no bo ten wygrywa, ale jest bardzo dobry.
Zgadzam się z tobą w 100%. Fajnie, że mamy podobne kubki smakowe, jeżeli chodzi o ogórki.
Moglibyśmy wspólnie uprawiać ogóry.
Zrobimy kiedyś swoje ogórki?
Zugworki. Nowe ogórki. Tylko w sklepach Lidl.
Albo ogórki i jaurki.
Czemu jałurki?
No, że jawor i... A nie, bez sensu. <laughs>
Ej, serio, ale jakby jako youtuber wydać swoje na przykład ogórki albo
A tu ludzie mieli takiego mindfucka. Co wydaliście ze swoich produktów? No ogórki. Planujemy jeszcze w przyszłym roku zrobić buraczki.
buraczki. <laughs> Zajebiste by to było.
Uj, ja mam tutaj jakieś te. Co to jest?
No to jest to, co się pływa w ogórkach.
To ja wiem, ale jak to się nazywa?
Nie wiem, w ogórkach są różne rzeczy. <laughs> Profesjonaliści, w ogórkach są różne rzeczy.
Konsystencję ma fajną.
Też takiego ledwo zmoczonego ogórka świeżego.
Nie, właśnie podobny do tego ma konsystencję.
Nie no, jest twardszy.
Dobrą ma konsystencję, ale ma za dużo octu chyba.
Octu nie, czujesz taką gorycz jakby.
A podoba mi się ta konsystencja, jest taka...
Jest fajna, ale smak tego jest lepszy.
Tego jest lepszy, no. Ej, ale jestem w szoku, że pierwszy wybór jest tak daleko.
W sensie tak wysoko w stosunku do reszty.
No tak. Nie, że tak daleko, że cały czas, że w ogóle nie zmieniliśmy.
Ale ten ogórek też jest dobry.
Tak.
Też jest spoko bardzo. Tą firmę jak kupicie, to nie będziecie żałować.
Taki chudy ten ogórek. Nie?
Taki spoko się wydaje.
Weź to sobie.
Ale weź go
Okropny.
Na końcu ma jakiś taki posmak.
O fu! Po prostu fu. Nie chcę go.
No to jest pierwszy niedobry ogórek. Nie, że jest miękki jak nie wiem, jak taki flak. To jeszcze na końcu ma taki smak niedobry, że aż mnie skrzywiło.
Ma okropny smak. No.
I to nie skrzywiło mnie z kwasowości, tylko z tego smaku takiego dziwnego.
No.
No kurde, jaka klasa!
Nawet nie wiem, co powiedzieć. No. Nawet nie wiem, co powiedzieć na ten temat.
Pierwszy niedobry ogórek, który jakbym dostał do obiadu, to najprawdopodobniej bym zrobił tak. Ugryzłbym go i bym go tak... O, cioci, której nie lubię, położył na talerz.
Znaczy mnie nie lubisz. Dzięki.
Jestem ciekaw tego pierwszego wyboru. Tak, jestem ciekaw, co to był za ogórek.
No. Jeszcze niedługo się dowiemy. Ale mi coś z niego wyleciało.
Co czujesz na końcu?
Jeszcze nic. A daj mi swojego ugryźć, bo mój jest taki dziwny.
Jest git. Na końcu czuć takiego grzyba. Dosłownie jakby się tak grzyba. Nie wiem, podgrzybka albo coś takiego. Borowika.
Już wymieniłeś wszystkie grzyby.
No nie wiem, no nie, bo nie wiem jak smakują grzyby, ale taki typowy grzyb. Ja mam takie wrażenie.
Nie czuję grzyba.
Nie no. Pokaż mi twojego.
Co?
Bo jest jakiś taki felerny akurat. Wymienił nam teraz Sebek nasze ogórki.
No.
Taki dziwny jest. Poproszę o nowego naszego, bo to jest jakiś taki felerny. W sensie też jest dobry, ale felerny.
Ej, te mi smakują też.
Smakuje ci? Ja czuję na końcu taki posmak takiego grzyba.
Mhm. Ten minimalnie wygrywa, ale ten też jest bardzo dobry.
Pokaż mi twojego.
Niedobry jest. W sensie w stosunku do tego jest niedobry.
Dobry jest. Nie no, moim zdaniem jest git. W sensie, no ten i tak wygrywa, ale ten jest okej.
Okej, no to mi ten nie smakuje.
Mi nie smakuje. Pierwszy raz się kłócimy na tym odcinku.
Aha.
Fight. <laughs>
<laughs> Ja nie spodziewałem się, że serio mnie uderzysz.
Daj, teraz mi. <laughs> Chciałeś mi uderzyć. Nieładnie.
Ale głupota.
<laughs>
Ostatnia runda.
Oho!
Aha.
Ale biały.
Nie no, normalny.
Ale miękki.
Gąbka wręcz.
Mhm.
Patrzcie go. Gąbka.
Ten zdecydowanie wygrywa. Po prostu. Od samego początku mamy faworyta.
Nie no, ewidentnie.
No.
This is the winner of the winners. Było kilka ogórków, które były podobne, z 2, 3.
Mhm. Które były też dobre, ale ten wygrywa zdecydowanie.
Tak. Co to za ogór?
Ogór smak.
Smak?
No.
On był w Makro i w Intermarché.
Smak. 5-8 cm.
Mega dobry jest.
Zarąbisty ogór.
A które były takie okej?
Znaczy wiem, że na pewno Krakusa i Daftona dosyć szybko wyrzuciliście.
Okej.
A Krakus to taki jest topowy, nie?
Okej.
Ogórek.
Krakus ma bardzo dobre w ogóle rzeczy. Ogólnie jakby parówki Krakusa, czy jakieś takie inne rzeczy są przepyszne.
Mhm.
Nasza spiżarnia wam smakowała jeszcze.
Okej.
Okej.
Z tego co tak kojarzę, no.
Biedronka. W ogóle produkty biedronkowe też są top. Zawsze w testach wypadają dobrze.
Nie, ale te ogórki polecamy. Zajebiste są.
Smak ma dobry smak. Polecam. Paweł Jaworski.
Tak.
Subskrybujcie kanał, widzimy się już niebawem. Pa, pa, trzymajcie się, cześć.
Pa, pa!